Blue tip. I'm trying to breed a bird that's black.
Zawsze będę je miał. To moja kultura, to jest część mnie. Płynie w mojej krwi i nigdy nie przestanie. Nawet nie wiem, czemu to dalej robię.
Mike Tyson przyleciał do Polski. Specjalnie po to, żeby kupić od jednego z hodowców 100 gołębi. Oczywiście z Piątnicy, no bo skąd? To nie jest zwykła wizyta. Nie tylko w Piątnicy, ale również legenda boksu niespodziewanie spotkała się z polskim raperem Malikiem Montaną. Czy to przypadek? Może on też pokazywał mu swojego. Zastanowimy się dziś, po co Tysonowi te gołębie i co ma zamiar z nimi zrobić. No to co? Bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem, widzowie. Mike Tyson, legendarny bokser, znany z nokautujących uderzeń i miłości do gołębi. Tak, to nie pomyłka. Tyson został zauważony w Piątnicy, miejscowości, która teraz na pewno będzie miała swoje 5 minut sławy, gdyż to właśnie tam amerykańska gwiazda chciała zakupić 100 sztuk tych pierzastych stworzeń. Co ciekawe, to nie pierwszy raz, gdy żelazny Mike pokazuje swoją słabszą stronę. Mówił przecież, pierwszą miłością mojego życia były gołębie. Uwielbiam je do dziś. No cóż, wydaje się, że dla gołębi Tyson jest gotów zrobić wiele. Czyżby zamiast pasa mistrza chciał zdobyć tytuł mistrza hodowli gołębi? Całe to wydarzenie odbyło się mocnym echem w polskich mediach społecznościowych. A jakby tego było mało, Łomża wstrząśnięta została prośbą o zaszczepienia ponad setki gołębi, by zdobyć dla nich paszport do Stanów Zjednoczonych. To brzmi jak scenariusz do nowego reality show. Gołębie podróże z Mike'iem Tysonem. Zdjęcia Mike'a Tysona w towarzystwie hodowcy gołębi krążą po internecie jak przed bokserską galą. A Tyson, jak sam przyznaje, w swojej hodowli ma ponad 1000 ptaków. Wyobrażacie sobie to? 1000 gołębi, które zamiast srebrnych pasów w ringu zdobią gołębnik mistrza. Mike Tyson pozostaje postacią, która zaskakuje i inspiruje. Inspiruje do tego, by ścigać swoje pasje, nawet jeśli są one, no powiedzmy, nietypowe. A teraz, drodzy widzowie, zastanówcie się chwilę, jakie jest wasze hobby, które chcielibyście rozwijać z takim zaangażowaniem jak Tyson. Dajcie znać w komentarzu, tylko nie odlatujcie za daleko. Tak, dokładnie, nie w Vegas, nie w Atlantic City, ale w Polsce, w sercu Europy. Malik Montana, postać nie mniej kolorowa niż Tyson, zaskoczył wszystkich, prezentując światu swoje zdjęcia z żelaznym Mike'iem. Co się dzieje, gdy ikona rapu spotyka legendę boksu? Eksplodują social media, panie i panowie. Zdjęcia Malika i Tysona szybko stały się wirusowe, przejmując kontrolę nad polskim internetem niczym Tyson swego czasu nad ringiem. Komentarze fanów są bezcenne. Człowiek ikona, a po lewej Mike Tyson. Piszą z humorem, pokazując, że nawet w obliczu legendy polski rap stoi mocno na nogach. Co wyniknie z tego spotkania? Cóż, plotki krążą szybciej niż Tyson w swoich najlepszych latach. Fani już widzą go w roli gościa specjalnego w teledysku Malika lub jako wspólnika w biznesowym projekcie, to może być mocniejsze uderzenie niż prawy sierpowy Tysona. Pozostaje pytanie, co łączy te dwie gwiazdy? Czy to miłość do muzyki, wspólne biznesowe zacięcie, a może po prostu chęć zrobienia czegoś szalonego? Na przykład wspólna organizacja gali Gołąb Fight? Bo przecież zarówno Tyson, jak i Malik są znani z tego, że nie boją się ryzyka. To spotkanie to hit cięższej kategorii. Na razie musimy czekać na oficjalne informacje, ale nie martwcie się. Będziemy śledzić ten temat, dlatego jeśli interesują Was takie tematy, dajcie znać w komentarzu oraz zostawcie subskrypcję na naszym kanale, a my na dziś kończymy. Strzała!